10 absurdalnie drogich zabawek? Najgorętszych rzeczy na świecie. Wiadomo, kto na pierwszym miejscu, nie? <laughs>
10. Wrząca rtęć. Jest to pierwiastek chemiczny z grupy metali przejściowych.
Wrząca rtęć.
Jest jedynym metalem występującym w warunkach normalnych w stanie ciekłym.
A chłop ma to na ręce.
Rtęć i jej związki znane były niemal w całym starożytnym świecie. W Egipcie faraonów, Rzymie, krajach arabskich i Chinach.
Bo nie ten. Bo nie kipi.
Wykorzystywano je przede wszystkim w medycynie, choć nie stroniono również od stosowania związków rtęci jako kosmetyku. Jednak z biegiem lat okazało się, że rtęć nie jest najlepsza dla zdrowia człowieka. Obecnie uważana jest za substancję trującą. Toksyczność rtęci polega na niszczeniu błon biologicznych i wiązaniu się z białkami.
Rtęć jest podobno bardzo szkodliwa.
W ten sposób rtęć zakłóca wiele niezbędnych do życia procesów biochemicznych.
Chłopie, czy masz coś, jakiś problem z mikrofonem?
Temperatura wrzenia rtęci wynosi 357 stopni Celsjusza, a gęstość to około 13,5 grama na centymetr sześcienny.
O.
9. Lawa wulkaniczna, 1200 stopni Celsjusza.
Lawa!
Jest to ciekły produkt działalności wulkanicznej składający się głównie ze stopionych tlenków krzemu, żelaza, sodu, potasu, wapnia i innych metali.
1200, przecież w wiaderku ją można trzymać.
Ma podobny skład jak magma, z której stopienia powstaje, ale jest zubożona o składniki lotne.
Ty, jak lawa na 9. miejscu?
Jej krzepnięcie następuje w temperaturach od 600 do 800 stopni. Temperatura lawy zależy w dużej mierze od jej składu chemicznego. Lawy zasadowe mają zwykle temperaturę 1100 stopni lub więcej, a lawy kwaśne poniżej 1000 stopni.
Ja pierdzielę.
Prędkość spływu lawy uwarunkowana jest jej lepkością oraz nachyleniem podłoża.
Ja pierdzielę, fakty, czat.
Lawy zasadowe
O Jezu, jesteście genialni. Przecież ściszałem dla GeoGuessera, dlatego jest tak cicho.
cieplejsze i o mniejszej ilości gazów mają znacznie mniejszą lepkość, są bardziej ruchliwe i przy odpowiednim nachyleniu podłoża osiągają prędkość do 50 km na godzinę.
No. Faktycznie.
8. Stal rozgrzana do białości, 1300 stopni Celsjusza.
Stal jest rozgrzana bardziej niż lawa?
Żarzenie to emisja promieniowania elektromagnetycznego, w tym światła widzialnego w wyniku jego wysokiej temperatury. Praktyka używania kolorów do określenia temperatury kawałka
Ty, jakbym tak wziął palec tak, to bym się oparzył, czy nie?
stali lub żelaza pochodzi z kowalstwa.
Bo w niektórych rzeczach jest, wiesz.
Na długo zanim termometry stały się powszechnie dostępne, trzeba było wiedzieć, w jakim stanie jest metal do obróbki cieplnej, a jedynym sposobem na to było podgrzanie go do koloru, który był uznawany jako najlepszy do pracy.
Ja pierdzielę.
Zapewne każdy z nas widział filmy z obróbki metali w kuźni. Używana tam stal jest rozgrzewana do czerwoności, co daje jej odpowiednią plastyczność i podatność na zmienianie jej kształtu za pomocą siłowego uderzania młotem.
Co to jest? A włóż tam głowę. Sprawdź.
Stal zaczyna się żarzyć w sposób widoczny w ciemności w temperaturze około 400 stopni Celsjusza. Wraz ze wzrostem temperatury rośnie moc emitowanego światła, zgodnie z prawem Stefana Boltzmanna.
Jezus. No tak, no.
Zmienia się również barwa emitowanego światła, zgodnie z prawem przesunięć Wiena, od barwy ciemnowiśniowej do światła białego. Stal rozgrzana do białości, czyli koloru, który następuje poprzez jeszcze większe podgrzanie stali rozgrzanej do czerwoności, ma temperaturę około 1300 stopni Celsjusza.
To byś nie miał palca?
Jednak w zależności od dokładnego składu chemicznego stali i jej zawartości węgla, temperatura ta może wynieść nawet 1550 stopni.
Jeez. To co jest dalej?
Ciekawostką jest fakt, że światło słoneczne to nic innego jak żarzenie się rozgrzanej do białości powierzchni Słońca. 7. Stopione metale. Metale znane są ze swojej odporności na ekstremalne warunki.
Stopione metale! Okej, bro. Dawaj mi kolejne.
Faza stała i ciekła metalu istnieją w równowadze. Po osiągnięciu tej temperatury do metalu można w sposób ciągły doprowadzać ciepło, jednak nie spowoduje to wzrostu temperatury całkowitej.
Ty! Nie no, mamusi w twojej okolicy będą pierwsze.
Gdy metal znajdzie się całkowicie, będzie on już bardziej stawał się ciekły. Różne metale mają różne temperatury topnienia, na przykład ołów 328 stopni Celsjusza, aluminium 660, srebro 961, złoto 1063, platyna 1770, tytan 1670, molibden 2620.
Ej, ale przy takich gorących rzeczach pracować to jest przewalone. Molibden.
Najwyższą temperaturę ma wolfram, często wykorzystywany w żarówkach, 3400 stopni Celsjusza.
Wolfram.
6. Palnik acetylenowo-tlenowy, 3480 stopni Celsjusza. Jest to urządzenie techniczne do spawania i cięcia metali. Thomas Wilson wynalazł to urządzenie w 1903 roku.
Jak coś możesz podgrzać do takiej...
Połączył niemal czysty tlen i acetylen w odpowiednich proporcjach, aby uzyskać płomień o wręcz niewyobrażalnej temperaturze.
No czad, to już spali człowieka, nie?
Wysoka temperatura osiągana jest w wyniku spalania mieszaniny acetylenu i tlenu wylatujących z dyszy palnika.
Na strzała.
Gazy przechowywane są osobno w wysokociśnieniowych butlach.
Adbunio! Wetak i palnik!
Acetylen przeważnie w żółtej, czasami brązowej, a tlen w niebieskiej, do których przymocowane są zawory redukcyjne. Gaz transportowany jest za pomocą gumowych węży do palnika.
Ja pierdzielę.
Temperatura osiągana w wyniku tej reakcji wynosi około 3000 stopni Celsjusza, jednak w niektórych warunkach temperatura samego płomienia może wynosić do niemal nawet 3500 stopni.
Miecz świetlny?
W tym urządzeniu stosowane są trzy różne ustawienia płomienia: neutralny, utleniający i nawęglający.
Nice! Pudzian! Nie podpuszczaj go!
Spawanie jest zwykle przeprowadzane przy użyciu neutralnego płomienia, który zawiera równe ilości tlenu i acetylenu. Płomień utleniający uzyskuje się poprzez zwiększenie tylko natężenia przepływu tlenu, podczas gdy płomień nawęglający uzyskuje się poprzez zwiększenie przepływu acetylenu w stosunku do przepływu tlenu.
Jeszcze to zrobi.
O!
5. Piec solarny Udiu, 3,5 tysiąca stopni Celsjusza.
Piec solarny?
Jest to rodzaj pieca zasilanego energią promieni słonecznych. Ma postać wycinka paraboloidy pokrytej zwierciadłami skupiającymi promienie w ognisku na małej powierzchni. Promienie padające na część skupiającą kierowane są przez zespoły zwierciadeł płaskich ustawionych naprzeciw części paraboloidalnej.
Wygląda jak blok niedorenderowany.
To za ich pomocą sterowana jest wydajność pieca. Największy dotychczas wybudowany piec solarny znajduje się w południowej Francji, w miejscowości Udejo w Pirenejach.
Ja pierdzielę.
Ma 54 metry wysokości i 48 metrów szerokości. Został zbudowany w latach 1962-1968, a zaczął działać w 1969 roku i ma moc 1 megawata.
Ewron, ciekawe jak to zmierzyli, że ma tyle stopni, no termometrem.
Założenia podczas budowy zakładały koncentrację energii na poziomie 1000 słońc, w związku z czym piec
Just smash forehead.
Robiłem kiedyś palnikiem, fajna robota kkona.
O, robota, szefie!
wytwarza moc na podobnym poziomie oraz temperaturę przekraczającą 3,5 tysiąca stopni Celsjusza. Niewątpliwymi zaletami takiej konstrukcji jest to, że pozyskana energia jest darmowa i nie zanieczyszcza środowiska.
Huh.
Całość wykorzystywana jest głównie do prowadzenia eksperymentów, takich jak badanie wytrzymałości elementów statków kosmicznych, badanie wytrzymałości materiałów mających charakteryzować się dużą wytrzymałością wysokotemperaturową,
Byniek!
Hej Ewron Kamil, hej czat, mam sprawę, potrzebuję jakiś fajny rysunek włóczykija do tatuażu Ewron wiadro Ewron nurk Ewron smok.
a także do badania innych właściwości materiałów w środowisku promieniowania cieplnego o wysokiej energii,
Ty mnie pytasz o fajny rysunek.
często wytwarzanym na przykład przy eksplozjach jądrowych.
O, stary.
4. Rdzeń Ziemi od 5,5 tysiąca do 6,5 tysiąca stopni Celsjusza.
Rdzeń ziemi! No jak, pod ziemią to jest piekło!
Jest to wewnętrzna część Ziemi zwana jądrem Ziemi. Hipotezy o jej budowie i cechach fizyczno-chemicznych opierają się głównie na badaniach rozchodzenia się fal sejsmicznych powstałych przy trzęsieniach Ziemi.
Czaisz, że to jest pod nami?
Zgodnie z powszechnie przyjętymi poglądami jądro Ziemi jest kulą o promieniu 3,5 tysiąca kilometrów, masie 1,85 do 10 do 24 kg i gęstości 9,6 do 18,5 grama na centymetr sześcienny.
Idę się przekopać? Tam jest piekło.
Tworzy je stop niklu i żelaza, być może z domieszką pierwiastków lekkich, krzemu, siarki i potasu.
Czad, przecież ziemia jest płaska.
Uważa się, że występują w nim atomy pierwiastków ciężkich w stężeniu większym niż w płaszczu Ziemi.
Wkopujesz się i spadasz. Ja pierdzielę.
Płynne jądro zewnętrzne o grubości około 2000 km od płaszcza Ziemi oddziela nieciągłość
Ej, to czat, kto się wkopał najgłębiej kiedykolwiek i na co trafił?
Gutenberga. Jego temperaturę szacuje się na od 5,5 do 6,5 tysiąca stopni Celsjusza.
Kopiesz w dół cały czas. I co, bedrock?
Wnętrza wielu planet pozostają rozgrzane w związku z zachodzeniem reakcji jądrowych, a ściślej mówiąc procesów radiogenicznych.
Rosjanie. Na magmę natrafili.
W przypadku Ziemi są to głównie rozpady izotopów uranu, toru i potasu. Jednak większość wiadomości, jakie mamy odnośnie jądra Ziemi, z wiadomych przyczyn to tylko hipotezy.
10 kilometrów i temperatura była już za dużo. Za duża. 12 kilometrów.
Jedna z teorii mówi, że jądro Ziemi liczy zaledwie 565 milionów lat. Jednak autorzy nowej pracy opublikowanej w piśmie Physical Review Letters twierdzą jednak, że uformowało się ono przed 1,3 miliarda lat temu.
Zaledwie. Ja pierdzielę. To co jest gorętsze?
3.
Okej.
Rdzeń Słońca 15
Czemu 3?
milionów stopni Celsjusza.
To co jest 2 i 1?
Słońce uformowało się około 4,5 miliarda lat temu na skutek kolapsu grawitacyjnego obszaru w dużym obłoku molekularnym.
Ja!
Większość materii zgromadziła się w centrum, a reszta utworzyła orbitujący wokół niego spłaszczony dysk, z którego ukształtowała się pozostała część Układu Słonecznego.
Jezus, chill.
Centralna część stawała się coraz gęstsza i gorętsza, aż w jej wnętrzu zainicjowana została synteza termojądrowa tworząca Słońce.
Oh.
Uważa się, że jądro Słońca rozciąga się od środka do około 25% promienia tej planety. Jest to najgorętsza część Słońca i całego Układu Słonecznego. Ma gęstość 150 gramów na centymetr sześcienny, czyli około 150 razy więcej niż gęstość wody i temperaturę 15 milionów kelwinów, czyli około 15 milionów stopni Celsjusza.
Przewalona opcja.
Rdzeń Słońca jest stworzony z gorącej, gęstej
Siad, a to jest gorąco, nie? Jesteś w takim rdzeniu księżyca.
plazmy, na którą działa ciśnienie 265 miliardów barów.
Słońca.
Jądro słoneczne zawiera 34% masy Słońca, ale tylko 0,8% jego objętości. W tych warunkach elektrony nie są zdegenerowane, a ciśnienie promieniowania niewielkie.
Księżyca Pepga!
Plazma zachowuje się jak gaz doskonały. Najnowsze analizy
Ej, to jakie to jest RNG, że my jesteśmy w takiej odległości od tego słońca, że akurat jest u nas cieplutko, pipo blusz. Ale nie aż tak.
wskazują, że jądro obraca się szybciej niż zewnętrzna część strefy promienistej.
<laughs> Fucking RNG.
2. Supernowa. 100 miliardów kelwinów.
O!
Supernowa to termin określający kilka rodzajów kosmicznych eksplozji powodujących powstanie na niebie niezwykle jasnego obiektu, który już po kilku tygodniach bądź miesiącach staje się niemal niewidoczny.
To ciekawe. To co jest pierwsze?
Termin określa zjawisko eksplozji, przez którą gwiazda przestaje już istnieć.
Bez kitu te gorące mamuśki w okolicy.
Dzieje się tak w momencie, kiedy zabraknie jej paliwa do syntezy jądrowej, przez co ciśnienie skierowane do zewnątrz gwiazdy spada, a jądro zaczyna się stawać coraz gęstsze pod wpływem grawitacji, coraz gęstsze i gorętsze. Kiedy jądro osiągnie punkt krytyczny, zachodzi seria reakcji jądrowych.
Jeez. Pamiętacie ten film o kosmosie, przyszłości kosmosu?
W przeciągu mikrosekundy rdzeń potrafi osiągnąć temperaturę miliardów stopni Celsjusza.
Tam były.
Atomy żelaza zostają tak mocno ściśnięte, że siła odpychania ich jąder powoduje rozbicie jądra gwiazdy, co powoduje eksplozję gwiazdy jako supernowej i tworzy ogromną, rozgrzaną do granic możliwości falę uderzeniową.
O!
W wyniku tej eksplozji powstają pierwiastki cięższe od żelaza oraz wydziela się ogromna ilość ciepła.
Podczas supernowej materia gwiazdy zostaje wyrzucona w przestrzeń z prędkością około od 15 tysięcy do 40 tysięcy kilometrów na sekundę.
Jezus. Meltdown.
Właśnie te eksplozje są odpowiedzialne za rozprzestrzenianie się większości materii w kosmosie.
Okej.
Dzięki nim kosmiczne obłoki pyłu i gazu międzygwiezdnego są wzbogacone o dodatkowe pierwiastki, następuje dalsze zróżnicowanie w przestrzeni międzygwiezdnej i pojawia się fala uderzeniowa, która ściska chmury gazu, ułatwiając powstawanie nowych gwiazd.
Za ciepło. Dobra, co jest jeden? Uuuu.
1. Granica maksymalnej temperatury. Najłatwiej podać najniższą temperaturę, jaka jest możliwa do osiągnięcia.
What?
Jest nią 0 absolutne, 0 kelwinów, a więc minus 273,15 stopni Celsjusza. Jest teoretyczną
Forehead! Wiecie, co jest najgorętsze? Just idź na skalę gorąca maksymalną. <laughs> Tam jest coś ciepłego.
granicą, do jakiej można ochłodzić układ termodynamiczny, co wynika z trzeciej zasady termodynamiki.
Just hot! <laughs> Już nie musisz szukać.
Niezbędne do takiej temperatury jest ustanie wszelkiego ruchu cząsteczek, ponieważ ich ruch powoduje tarcie, a co za tym idzie, temperaturę. Jednak czy istnieje maksymalna temperatura graniczna możliwa do osiągnięcia we wszechświecie? Tak, wszystko wskazuje na to, że zgodnie z najpopularniejszą teorią oddziaływań podstawowych, modelem standardowym, ostateczną temperaturę stanowi tak zwana temperatura Plancka.
Oho.
Wynosi ona 1,42 razy 10 do 32 Kelwina. Naukowcy twierdzą, że najwyższe temperatury w historii wszechświata były niższe od temperatury Plancka o kilka rzędów wielkości.
Okej.
Obliczono, że chwilę po wielkim wybuchu młody wszechświat zaczął się szybko nagrzewać i osiągnął 10 do 27 kelwinów.
Nice. Okej.
Dziękujemy za oglądanie.
Dzięki, dzięki. Dobra, czat, jeszcze mamy czas na może z jedną albo dwie. Możemy zrobić te najdroższe samochody, nowe samochody 2021. Możemy wziąć... O kurde. I ta muzyka!
10. One World Trade Center, 3,9 miliarda dolarów.
O, co?
To jeden z czterech nowojorskich wieżowców stanowiących część nowego kompleksu, który powstał w miejscu biurowców WTC zniszczonych w wyniku zamachu z 11 września 2001 roku.
Zamach Sadge. Teraz są takie fontanny są, nie?
Obecnie jest to najwyższy budynek w Stanach Zjednoczonych. Liczy sobie 541 metrów wysokości i posiada 105 pięter.
Bez kitu, co jest? Taki wysoki.
A w środku mieszczą się biura o powierzchni
Ja to będzie absurdalne mieć tu biuro. Czaisz nad chmurami. <laughs> Jakoś tak, nie wiem, dziwne.
240 tysięcy metrów kwadratowych. Budowę rozpoczęto w Dzień Niepodległości Stanów Zjednoczonych w 2004 roku, zakończono natomiast 3 listopada 2014.
O kurde, naprawdę aż to?
9. Tesla Gigafactory, 5 miliardów dolarów.
Gigafactory!
Jest to fabryka baterii litowo-jonowych w Nevadzie w Stanach Zjednoczonych. Jej otwarcie miało miejsce w lipcu 2016 roku, a cały zakład produkcyjny jest własnością przedsiębiorstwa Tesla,
Ej, co to? Fabryka samochodów jest dziewiątym najdroższą budowlą?
zajmującego się produkcją samochodów elektrycznych.
Ja pierdzielę, co jest?
W fabryce produkowane są cylindryczne ogniwa o wymiarach 18 mm średnicy na 65 mm długości.
Znaczy baterii, no ale do tego.
Właśnie takich baterii, łudząco podobnych do znanych nam tak zwanych baterii paluszków, Tesla używa do zasilania swoich pojazdów.
Paluszku.
Obecnie fabryka, mimo tego, że już produkuje ogniwa, nie jest jeszcze oficjalnie ukończona. Jednak gdy ten moment nastąpi, będzie to największa fabryka baterii na świecie i zarazem jeden z największych budynków w Stanach Zjednoczonych.
Jezu, ej, duże w sumie, jak takie centrum handlowe.
A całość ma być zasilana głównie ze źródeł odnawialnych, m.in.
Damn. O kurde.
dzięki panelom fotowoltaicznym, które mają pokrywać cały dach kompleksu.
Okej.
8. Apple Park. 5 miliardów 160 milionów dolarów.
Słyszałem o tym. Oni już, to już jest teraz?
Czyli nowa siedziba firmy Apple mieszcząca się w Cupertino w stanie Kalifornia w Stanach Zjednoczonych.
W sensie ukończyli?
Kompleks jest już otwarty dla pracowników, jednak jeszcze oficjalnie nie jest ukończony.
O, okej.
A na terenie kompleksu znajdziemy powierzchnię terenu 71 hektarów, powierzchnię biurową 260 tysięcy metrów kwadratowych, 4 piętra, 7 stołówek i docelowo 12 tysięcy pracowników.
Ja pierdzielę. I patrzcie, panele na dachach.
Jakby tego było mało, elewację wykonaną ze szkła, wszystko zasilane energią słoneczną, a na dodatek wszystko w kształcie ogromnego okręgu o średnicy
Ja pierdzielę. Tak tak, no. Patrz, miasto, jakieś domy i taki dysk, jakby UFO przyleciało normalnie.
460 metrów. Cały projekt był jeszcze rozpoczęty z inicjatywy nieżyjącego już prezesa firmy, Steve'a Jobsa.
O.
7. Marina Bay Sands, 8 miliardów dolarów.
To jest ten hotel.
Singapur, jeden z symboli tego miasta i jeden z najbardziej rozpoznawanych i prestiżowych hoteli na świecie. Został otwarty w czerwcu 2010 roku i od tego momentu odwiedza go rocznie ponad 30 milionów gości z całego świata.
Statek na budynkach normalnie tako. 30 milionów?
Hotel
Boże.
jest częścią ogromnego kompleksu, na który składa się kasyno, centrum handlowe, centrum kongresowe, Muzeum Nauki i Sztuki oraz hala widowiskowa. Pokoi hotelowych znajdziemy w kompleksie ponad 2,5 tysiąca, a łączna powierzchnia kompleksu przekracza 200 tysięcy metrów kwadratowych.
Ja pierdzielę. Grubo.
Ciekawostką jest fakt, że architekt odpowiedzialny za projekt całości podczas pracy inspirował się talią kart.
Okej.
6. Elektrownia jądrowa Olkiluoto. 9 miliardów 60 milionów dolarów.
Olkiluoto!
To elektrownia jądrowa znajdująca się w Finlandii.
Yes! Aha.
Swoją nazwę wzięła od wyspy na zachodzie kraju, na której się znajduje. Obecnie w elektrowni pracują dwa ukończone bloki. Blok trzeci ma zostać uruchomiony w 2018 roku, co stanowi 9 lat opóźnienia względem pierwotnie planowanego uruchomienia.
Małe spóźnionko.
Prace z roku na rok przeciągają się i generują coraz większe koszty, między innymi przez zmianę polityki nuklearnej w Unii Europejskiej na wskutek katastrofy w Fukushimie w 2011. Cały kompleks elektrowni miał liczyć 4 bloki, jednak na chwilę obecną nie ma pewności, czy blok czwarty kiedykolwiek powstanie.
<laughs> To słabo.
5. Abraj Al-Bait, 15 miliardów dolarów.
Jezu.
To kompleks hotelowy w Mekce w Arabii Saudyjskiej, postmodernistyczny, wzniesiony w latach 2004-2011. Znajduje się w pobliżu największego na świecie meczetu i najświętszego miejsca islamu, Al-Masjid Al-Haram.
Jaki duży, co jest?
Kompleks posiada kilka światowych rekordów, w tym najwyższy hotel na świecie, najwyższy zegar wieżowy na świecie, widoczny z odległości 25 km, największa na świecie tarcza zegara i największy na świecie budynek pod względem powierzchni.
Okej. Najwyższy zegar wieżą.
Całość kompleksu liczy ponad 1,5 miliona metrów kwadratowych.
Jezu.
4. Port lotniczy Kansai, 20 miliardów dolarów. To największe na świecie lotnisko wzniesione na sztucznej wyspie.
20 miliardów.
Znajduje się w sąsiedztwie Honshu, największej wyspy Japonii. Zostało oddane do użytku pasażerom w
Honsiu. Wygląda jak w jakimś creative wyspę dobudował i takim <laughs> ścieżkę one by one.
1994 roku, a ze stałym lądem łączy je najdłuższy na świecie most dwukondygnacyjny, długości 3 km i 700 metrów. Budynek lotniska ma 1700 metrów długości, co czyni go jednym z najdłuższych na świecie.
Jacob, dziękuję bardzo.
Jedną z przyczyn, dla których lotnisko znajduje się na sztucznej wyspie, była konieczność
Ale że już pół roku suba? Miłego streamka Ewron Love.
Dzięki, Jacobik.
odsunięcia go od miasta ze względu na brak koniecznego do jego budowy terenu. Budowa lotniska trwała zaledwie 7 lat.
Jezu.
3. Eurotunel, 21 miliardów dolarów. To tunel kolejowy pod cieśniną kaletańską, najwęższą częścią kanału La Manche.
Eurotunel.
Długi na około 50 km, łączy ze sobą Francję i Wielką Brytanię. Został oddany do użytku w 1994 roku.
Jezu.
Został wybudowany przez prywatne brytyjsko-francuskie konsorcjum. Ruch samochodowy i osobowy przez tunel odbywa się za pomocą wahadłowych pociągów kursujących z Londynu do Paryża i Brukseli.
Ej, w sumie spoko.
Początki tunelu sięgają roku 1802, kiedy to francuski inżynier zaprojektował pierwszą wersję tunelu przeznaczoną do ruchu dorożek.
Ile się jedzie takim?
Prace jednak rozpoczęły się dopiero w roku 1987.
2 godziny?
2. Święty meczet w Mekce. 100 miliardów dolarów.
Okej, bro.
To najświętsze miejsce islamu i zarazem największy meczet na świecie położony w Mekce.
Czy oni się modlą do kamienia, czy o co tu chodzi?
Budowla, włączając zewnętrzne i wewnętrzne miejsca do modlitwy, zajmuje powierzchnię ponad 350 tysięcy metrów kwadratowych i może pomieścić nawet
Home sweet home, Anele, nie no nie mogę.
do 4 milionów pielgrzymów. Ciekawostką jest fakt, że w 2015 roku w meczecie doszło do katastrofy budowlanej.
A bo to jest to całe... Jezu, jakie to duże.
W wyniku działania silnego wiatru towarzyszącego burzy doszło do przewrócenia się żurawia, który następnie przebił dach świątyni.
Oj. Jezus.
1. Wielki Mur Chiński. Około 360 miliardów dolarów.
Co to jest za emotka?
Wielki
Kabba. Emoji, travel and places.
Mur Chiński, a właściwie zespół systemów obronnych składających się z zapór naturalnych, sieci fortów i wież obserwacyjnych oraz murów obronnych z ubitej ziemi, murowanych lub kamiennych.
Co to kurde? Czy mi się wydaje, że ten mur ma 2 metry max w tym miejscu na przykład. Po co jakiś, ja nie wiem, jakiś useless ten mur jest.
Całość osłania północne Chiny.
Drabinę bierzesz?
Cała długość fortyfikacji wynosi prawie 9000 kilometrów. Przy budowie muru przez lata pracowała niezliczona
No patrz tutaj! No dobra, trochę wyższy, ale... O, na pewno znajdziesz takie miejsce, gdzie możesz jup, do góry. <laughs>
ilość robotników. Archeologowie podają, że podczas budowy samych zgonów z wycieńczenia oraz z powodu
Ale on powstał dawno temu. Czat, rozumiem, wtedy jeszcze drabiny nie ogarnęli.
wypadków było około miliona. Budowa muru była kilkukrotnie przerywana i trwała w sumie ponad 2000 lat.
Eksperymentalnie nie... Nie sprawdzam.
Zakończono ją w XVI wieku, a do jej zbudowania zużyto prawie 4 miliardy cegieł.
Przepraszam. Okej, I guess. Dobra, czat, zostało... Mamy czas na jeszcze jeden, ostatni. Last one, last one.